Pani Amelio, co jest najtrudniejsze w tej pracy?
Najtrudniejsze czasami jest przekonanie klienta do, do tej małej inwestycji i uświadomienie go, że to ma sens um, i że ta inwestycja bardzo szybko y, się zwróci. Um, to jest taki, taki, taki pierwszy. Jest to, jest to też koszt, który, y, czy inwestycja, którą klient ponosi, zanim sprzeda. W związku z tym jest jakiś koszt, jakaś, to mówię inwestycja, bo ona zdecydowanie zwraca się kilkakrotnie i czasami właśnie przy inwestycji rzędu pięć tysięcy złotych klient może zwiększyć wartość i sprzedaje nieruchomość za dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy więcej.
O jakiś koszt, wiadomo. Mhm.
Także to jest zdecydowanie bardzo dobra inwestycja. Um, drugą taką trudnością może być praca z osobami, które mieszkają w danym mieszkaniu. Um, I um, nie rozumieją tego, że wielu rzeczy um, należy już teraz się pozbyć. Tak? Um, bardzo często klient mówi, a nie, to jest taka kanapa, ona tu zostanie, to ja sprzedam to z tą kanapą, to ona tu musi być. Um, I nie mają tej świadomości, że oni nie sprzedają starych mebli, tylko sprzedają nieruchomość, tak, wnętrze.
Wnętrze.
I my musimy pokazać to wnętrze jako najbardziej przejrzyste, atrakcyjne, otwarte, no style ze, ze świeżością, dokładnie, style też się e, zmieniają, także e, chodzi o to właśnie, żeby, żeby też pokazać e, dokładnie tak, tą, tą świeżość, tak, i tą przestrzeń.
Atrakcyjne. Z jakąś tam świeżością pewnie. Mhm.
Lubimy, kochamy światło, przestrzeń, żeby to było jasne i przestrzenne. Jeżeli osoby mają naprawdę wiekowe, stare, co prawda moda wraca <laughs> na niektóre elementy, ale, ale jeżeli to są zniszczone, naprawdę nie nadające się, to niektóre te rzeczy trzeba ich pozbyć.
Ale...
I to też jest trudność w tym, w przekonaniu do, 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 do pozbycia się teraz, a nie jak się przeprowadzę dopiero.
A jak Pani myśli, czy w przyszłości będzie większe zainteresowanie w Polsce stagingiem?
No, nazwijmy to moda, która przyszła do nas, z, z, albo bardziej potrzeba może, która przyszła do nas ze Stanów, ale dalej jest to, jest to nowość u nas, jest to niezrozumiałe, trudno zresztą to, ten homestaging prze, przetłumaczyć na język polski, dlatego jeszcze nie ma innej odpowiedniej nazwy, um, ale um, potrzeba na tego typu jest, jeżeli jest no, spowolnienie na rynku.
Mhm.
Wtedy faktycznie klienci są w stanie zapłacić każdą cenę, żeby ich nieruchomość się wyróżniała, żeby szybko się sprzedała. Um, a jeżeli jest popyt na mieszkania, tak jak w tej chwili, to Myślą klienci, że nie potrzeba, ale tak naprawdę warto zadbać o, o, o uzyskanie wyższej ceny dla siebie, także właśnie poprzez homestaging. Także nawet w tych dobrych czasach, gdzie, gdzie mieszkania w tej chwili się dobrze sprzedają, e, warto zadbać o to, żeby, żeby troszeczkę więcej dostać z tej swojej inwestycji.